Przez biegunkę pasażera samolot musiał awaryjnie lądować. Pasażerowie feralnego lotu mówią o nieznośnym zapachu na pokładzie maszyny. Podróżny miał nie dobiec do toalety. Było tak źle, że pilot zameldował do wieży kontroli lotów o zagrożeniu biologicznym. Sytuacja miała miejsce, kiedy samolot był już w powietrzu po tym, jak opuścił lotnisko w stanie Georgia w U S A. Kierował się do Barcelony. Pasażerowie spodziewali się zapewne, że podróż przebiegnie gładko i przyjemnie. Ale stało się inaczej. Kiedy oni wygodnie siedzieli w swoich fotelach, jedna osoba na pokładzie toczyła nierówną walkę z niezwykle dokuczliwą biegunką. W internecie jest dostępny fragment nagrania z komunikacji pilota samolotu z wieżą kontroli lotów. To jest zagrożenie biologiczne. Mamy na pokładzie pasażera, który przez cały lot zmaga się z biegunką. Musimy lecieć do Atlanty. Dolegliwości pasażera nie tylko sprawiły, że samolot musiał awaryjnie lądować. Maszyna wymagała też specjalnego czyszczenia. Prace miały zająć aż pięć godzin i objąć nawet usunięcie dywanu. W mediach społecznościowych jedna z internautek pisze, że na pokładzie samolotu był jej partner. Było bardzo źle, okropnie śmierdziało. Użyty środek dezynfekujący o zapachu wanilii tylko pogorszył sprawę. Ostatecznie samolot bezpiecznie wylądował, a pasażerów ewakuowano. Po wyczyszczeniu maszyny znowu wyruszono do Barcelony. Tym razem udało się dolecieć. Cała sytuacja wygenerowała jednak gigantyczne opóźnienie.